W ośrodku Granica-Strzelnica powstał Muzyczny Karkonosz, czyli Muzyczny Duch Gór, stworzony według pomysłu właściciela ośrodka, znanego dolnośląskiego regionalisty i historyka Stanisława Leszczyńskiego. W sąsiedztwie Ducha Gór powstał również nietypowy kontrabas.
Z takim zamysłem nosiłem się od kilkunastu lat i y, zacząłem zbierać, skupywać instrumenty dęte, które zresztą część miałem po orkiestrze dętej w Leśnej. Powstała koncepcja stworzenia postaci Ducha Góry, legendarnej, legendarnej postaci, co zrobiło furorę. Zrobiło furorę tutaj w tych okolicach, przyjeżdża telewizja czeska, polska i nagrywają programy, ludzie fotografują się, a z tego powodu jest mi bardzo, bardzo miło. Tą rzeźbę Karkonosza wykonał mój przyjaciel z Gryfowa, Edward Miłosz, i no tak jakby mnie zmobilizował, zmobilizował do tej pracy twórczej, jeśli chodzi o, o, o te postury z instrumentów dętych. Podjąłem się sam zrobienia kontrabasu, który tu Państwu pokazuję. Kontrabas jest wykonany z instrumentów dziewiętnasto-dwudziestowiecznych, które kiedyś grały, które posiadają wielką duszę i można wiele z tych instrumentów wyczytać. I powiem, że jeśli ktoś chce, to te instrumenty dla niego zagrają w tej postaci.
Figura Ducha Gór została odsłonięta dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a w uroczystości wzięli udział między innymi samorządowcy z terenu powiatu lubańskiego i powiatu zgorzeleckiego.
To była pierwsza rzecz, która od razu mi się rzuciła w oczy. A mój Stanisław zapewnia nie tylko dobrą zabawę i doskonałe towarzystwo, ale sam jest człowiekiem, który daje, chyba każdemu z nas, kontakt z nim daje bardzo, bardzo dużo. Bo jest swoistym człowiekiem orkiestrą, nie tylko jest członkiem orkiestry i gra na instrumentach, ale ta paleta jego zainteresowań i tym, czym się może podzielić, jest przeogromna.
Ci wszyscy, którzy niejednokrotnie przyjeżdżają na różnego rodzaju imprezy organizowane właśnie przez naszego przyjaciela Stanisława Leszczyńskiego w to miejsce, są również zafascynowani, jak można było wymyśleć taką figurę i tak pięknie ją nazwać. Duch Gór jest w Karpaczu, ale i Duch Gór jest na naszym terenie w Miłoszowie. Serdecznie panu Stanisławowi gratuluję pomysłu, no i oczywiście tego wszystkiego, że inni są również zadowoleni, że mają szansę oglądać to, czego nie ma w innych miejscach.
Uważam, że ten duch gór odzwierciedla właśnie osobowość pana Stanisława, czyli wspaniały, rozśpiewany człowiek, pomocny każdemu, kochający muzykę, kochający ludzi, no i przede wszystkim swój Miłoszów, swoją małą ojczyznę.
Myślę, że to będzie piękna rzecz, która będzie promować nawet nasz powiat lubański, bo można tak powiedzieć, i kto wie, czy nie, nie Dolny Śląsk, bo takiego dzieła z instrumentów muzycznych jeszcze nie było, a kto wie, czy w Polsce jest takie. Tutaj należy się wielka pochwała. Widać, że jest realizowana jakaś twórcza praca w różnych formach i różne wizje się spełniają. To cieszy.
Wrażeniami na temat muzycznego Karkonosza podzielił się również znany w regionie kapelmistrz Andrzej Tomasz Drozdowicz.
Ta postać i ta figura jest zbudowana z instrumentów dętych, blaszanych i drewnianych. Na tą figurę składają się instrumenty z różnych epok, bo jest to i dziewiętnasty wiek, i dwudziesty, i dwudziesty pierwszy. Do niedawna na części z tych instrumentów jeszcze muzycy grali. Jest to swego rodzaju pokłon i hołd oddany muzykom z terenu tutaj regionu podgórskiego, ale hmm, chyba stricte trzech powiatów, a może bardziej regionu jeleniogórskiego. Bo jest to kilkanaście orkiestr, które funkcjonowały jako orkiestry ochotniczych straży pożarnych, orkiestry zakładowe i orkiestry wojskowe, które z ubolewaniem serca stwierdzam, że zniknęły z naszego pejzażu, pejzażu, a mam tutaj na myśli orkiestrę wojskową z Lubania, Jeleniej Góry, Bolesławca czy, czy też z Zgorzelca. Niemniej jednak wielka chwała i cześć dla człowieka, który ma tak wspaniałe pomysły, żeby coś takiego stworzyć. Jest to coś, czego nie spotyka się w Polsce, bynajmniej ja nie wiem. Ja znam jedną, jedyną postać, może nie postać, tylko bardziej rzeźbę Henryka Hasiora, miejscowość Maniowy na Podhalu, na wzgórzu. Jest to, jest to rzeźba, która, jak to górale mówią, kiedy duje wiater, to te organy grają. Wydobywają faktycznie dźwięki, ale jest to, jest to zespół połączonych met-, metalowych części, stalowych i żeliwnych, które wydają dźwięki. Natomiast tutaj mamy do czynienia z postacią, która charakteryzuje się Liczyrzepą, czyli królem gór. Na imię ma Karkonosz, ale to jest muzyczny duch gór tego regionu. I wielka chwała Stasiowi za to, że wpadł na tak wspaniały pomysł.
W sąsiedztwie Ducha Gór teraz powstaje ogromny stalowy bęben muzyczny.